Dzień dobry, nazywam się Janusz Danielczyk, jestem fizjoterapeutą. W dzisiejszym odcinku przedstawię Państwu siódmy dzień rehabilitacji Ani po tak zwanym ostrym dysku, czyli siedem dni temu ledwo co przyszła do mnie do gabinetu. Dzisiaj po siedmiu dniach rehabilitacji, czy siódmego dnia, dokładnie siódmego dnia rehabilitacji, Ania jest już zupełnie inna. No i niech Ania sama o sobie opowie, jak się czuje, co się zmieniło przez te siedem dni.
Dzień dobry Państwu. Ja po siedmiu dniach czuję się bardzo dobrze. W zasadzie żadnych dolegliwości, leciutko lędźwi, ale to naprawdę leciutko. I w zasadzie mogę wykonywać wszystkie ćwiczenia.
Proszę Państwa, te wszystkie ćwiczenia skupiamy się na moim programie Stop Dolegliwościom Kręgosłupa. Wszystkie ćwiczenia są opisane w tej książeczce. Ania nie dość, że robi ćwiczenia z tej książeczki, to oprócz tego robi jeszcze raz tyle. A ćwiczenia z tej książeczki robi w wersji zmodyfikowanej, to znaczy z obciążeniem półtora kilograma na nogę. Czyli siódmego dnia po rehabilitacji ostrego dysku Ania jest w stanie wykonywać ćwiczenia z tej książeczki, wszystkie po kolei jak leci, z obciążeniem półtora kilograma na nogę. W ilości powtórzeń dwadzieścia pięć. W tej chwili tak, e, może po dwadzieścia pięć niekoniecznie, natomiast Ania w pewnym ciągu pokaże Państwu ćwiczenia z tej książeczki, tak jak ona wykonuje. Proszę zauważyć, z jaką swobodą ona te ćwiczenia wykonuje.
Tego ćwiczenia w książeczce nie ma, to Ania wykonuje ekstra dla Państwa dodatkowo. Bardzo trudne ćwiczenie. To ćwiczenia do przodu. Proszę zwrócić uwagę, jak wysoko noga się unosi. Niesamowite. Obie nogi podnosi dla osoby, która nie ma ostrego dysku, jest to bardzo dobre ćwiczenie. Ania właśnie wykonuje. To ćwiczenie nie jest opisane w książeczce, bardzo trudne ćwiczenie szyjne, kręgosłupa. Bardzo trudne. No, proszę Państwa, to już jest majstersztyk w wykonaniu Ani. To ćwiczenie też ćwiczenia dwa do wykonania. Są naprawdę łagodzone. To już raz Państwa, ważne jest to, Wykonać test. To jest taki, proszę Państwa, dynamiczny test, który mówi całkowicie, że Ania już jest zdrowa. Jeszcze na zakończenie przygotowaliśmy coś niespodziankę dla Państwa. Tą niespodzianką będzie świeca, następnie przeniesienie nóg za głowę oraz przejście z tej pozycji do brzuszków. Parę powtórzeń Ania spróbuje wykonać. Proszę bardzo zobaczyć. Świeca jest. Nogi idą za głowę. Jedna. Potem druga. Obie nogi za głowę. I z tej pozycji przejście do siadu. Czyli brzuszek cyk i poszło. Proszę Państwa, osoba bez żadnych tam bólów kręgosłupa, bez żadnych ostrych dysków nie jest w stanie tego zrobić w jej wieku, a przypomnę, Ania ma sześćdziesiąt sześć lat. Natomiast Ania to siódmego dnia po terapii kręgosłupa. Czyli możemy chyba powiedzieć, że terapia się udała, co?
Bardzo się udała.
No właśnie.
Jak przed y, bólem.
Czyli terapia się udała. Wszystko jest tak jak przed bólem. Super! Gratulacje dla Ani i gratulacje dla Państwa.
<laughs> Dziękuję.
Mam nadzieję, że będą Państwo mieli to prosty taki przykład nadziei na to, że ostry dysk nie musi się kończyć operacją kręgosłupa, ani cierpieniem przez kolejne pięć, dziesięć, piętnaście czy dwadzieścia lat. siedem dni, jeżeli jest dobrze prowadzona rehabilitacja, można fajnie wyprowadzić pacjenta z ostrego dysku. No oczywiście każdy pacjent inaczej reaguje, są różne schorzenia, więc tutaj można brać różne poprawki. No ale niektórzy może potrzebują miesiąc czy dwa miesiące, ale nie tak, że ktoś tam pięć czy dziesięć czy dwadzieścia lat, tak?
I cierpi.
I cierpi. Także gratulacje dla Ani, super, fajnie, cieszę się, że się zgodziła tutaj Państwu pokazać cały proces terapii. No i cóż, wracamy teraz do e, dalszej e, rehabilitacji, zapobieganiu nawrotom bólów kręgosłupa.